Witamy po raz kolejny z gabinetu prezydenta. Witamy, panie prezydencie. Bardzo cieszymy się, że znalazł pan ponownie dla nas chwilę czasu i oczywiście dla naszych czytelników. W zasadzie spotykamy się, żeby rozwiać pewne wątpliwości, ponieważ w ostatnich dniach życie publiczne, jak wszyscy wiemy, jak nasi czytelnicy przede wszystkim zaczęli sygnalizować, zdominował jeden temat. Prezydenci miast przekazują Poczcie Polskiej spisy mieszkańców. Jaką pan podejmie decyzję?
No ja może tak tytułem wstępu bardzo serdecznie oczywiście wszystkich witam, zwłaszcza mieszkańców Knurowa, ale jednocześnie chcę podkreślić, że jako prezydent miasta jestem otwarty na współpracę w zakresie przygotowania i przeprowadzenia wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jestem jednak zobowiązany do przestrzegania obowiązujących przepisów prawa. Przywołane przez Pocztę Polską przepisy dotyczące przekazania spisu wyborców w opinii prawników naszego urzędu, ale także wielu innych kancelarii podstaw prawnych na udostępnienie rejestru wyborców właśnie Poczcie Polskiej nie dają. W tym stanie rzeczy, jako administrator danych osobowych mieszkańców Knurowa, odmówiłem przekazania tych danych.
To chyba jasne stanowisko. Przy okazji, korzystając z sytuacji, jaka jest sytuacja w zakresie epidemiologicznym w naszym Knurowie?
Mówimy o epidemii, mówimy o tym groźnym wirusie, więc sytuacja u nas w Knurowie, szanowni państwo, jest, muszę powiedzieć, z radością dobra. Mamy dwóch ozdrowieńców, mamy jedną osobę dodatnią i statystyka jest bardzo zadowalająca. Raz jeszcze podkreślam, że samodyscyplina, przestrzeganie tych różnych rygorów, obostrzeń sanitarnych przebiega w naszym mieście dobrze. Gorzej jest w Bytomiu. Nie chcę wymieniać tych miast, Państwo to zapewne śledzicie, ale tu najbliższy Bytom, Rybnik, bardzo poważne sprawy. I jakkolwiek u nas sytuacja jest dobra, to zwracam uwagę, zwłaszcza rodzicom małych dzieci, młodzieży, piękna pogoda, słońce, To korci, to kusi, by wyjść, by do swoich rówieśników, koleżanek i kolegów. Obiekty sportowe, boiska są otwarte. Szanowni Państwo, nie możemy sobie na to pozwolić, że zrezygnujemy z tej dyscypliny i jeżeli grupy dzieci i młodzieży będą ze sobą się bawić, uprawiać sport bez maseczek, bez tych, nie szanując tych obostrzeń, możemy zapłacić bardzo wysoką cenę. Bądźmy czujni. Ja wiem, że to jest dla nas wszystkich męczące. Jest upał, maski na twarzy, to wszystko powoduje duże uciążliwości i dyskomfort. Szanowni Państwo, ale wiemy wszyscy, nie mamy innego wyjścia. Nie mamy innego wyjścia, jak chcemy minimalizować i wygrać z tym groźnym wirusem. Życzę wszystkim dużo zdrowia, a przy okazji oby od środy zaczął intensywnie padać deszcz. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Ja również dziękuję za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że już niebawem zapraszamy na kolejne.
Bardzo dziękuję.